Siemanko wszystkim na naszym kanale. Shorty zupełnie trafiają do innej grupy odbiorców niż tylko tych, co mam na YouTubie. Słuchajcie, Sylwester już tuż, tuż i czasami może Wam się zdarzyć taka sytuacja, że przyjdzie Wam uszkodzona po prostu rakieta. W jaki prosty sposób można ją naprawić? Kijek ma dwa zadania. Przede wszystkim za pomocą kijka odpalamy tą rakietę bezpiecznie, żeby leciała do góry, a drugim zadaniem kijka jest stabilizacja lotu. Im krótszy kijek, tym ta rakieta będzie po prostu mniej stabilna. Tutaj akurat nie mamy żadnego prawie kijka, więc tutaj stabilizacji żadnej nie ma, więc musimy po prostu taki kijek oto doczepić. Najlepszym przyjacielem każdego pirotechnika jest taśma i trytytki. Pozbywamy się starego barchana, doczepiamy nowy kijeczek, tylko do samej góry dociągamy. Do samej góry dociągamy, bierzemy trytyteczki. Trytyteczki, muszę się śpieszyć, bo to po prostu jest szorcik. I za pomocą trytytek łapiemy. Miałem trzy, jedna uciekła mi. Za pomocą trytytek łączymy i rakieta jest naprawiona. Obcinamy trytytki i tu powinna jeszcze jest trzecia. C'est magnifique. Ot wszystko zrobione i można w bezpieczny sposób. Pamiętajcie, żeby rakietę odpalać z odpowiednich przygotowanych rurek. To tyle. Dbajcie o siebie, o innych. Cześć. Film z tych rakiet już jest na kanale.